Pod jednym z moich ostatnich filmów pojawił się komentarz, że dowodzenie geometryczne najgorsze, nawet na maturze. No i to jest racja, że to jest taki specyficzny dział, który ma bardzo wiele faktów, gdzie trzeba je wykorzystać w niektórych zadaniach. Wydaje mi się, że więcej w porównaniu do innych działów. No i skoro jesteśmy przed maturą, to pomyślałem, że fajnie było sobie je przypomnieć. Może nie wszystkie, tylko te po prostu, które przyjdą mi do głowy, te najważniejsze. No i też nie bez powodu mam otwarty tutaj zbiór zadań Waldemara Pompę, bo on pokrywa wszystkie te fakty potrzebne do matury, a nawet nadto. Także jeśli ktoś by chciał się bardzo dobrze przygotować, to może sobie przeliczyć to i będzie nawet ponad program. I na tym będę się opierał, żeby wypisać sobie te fakty. No i pierwszy tutaj taki jest dział cechy przystawania trójkątów. No i to faktycznie jest dosyć istotne. Napiszemy sobie tutaj przystawanie i podobieństwo. Przystawanie to jest synonim dla bycia identycznym. Jak dwa trójkąty są przystające, to są identyczne. A podobieństwo są przeskalowane jeden względem drugiego. No i tutaj jest taki ciekawy fakt, że jeśli mamy jeden trójkąt i drugi trójkąt, który będzie dwa razy większy, i one są podobne, ten jest dwa razy większy od tego, po prostu jest przeskalowany. Jeśli tu oznaczyć tego pole 1, a tego pole 2, to zachodzi ciekawy związek, że pola są przemnożone przez kwadrat, czyli pole pierwszego jest 4 razy mniejsze niż pole drugiego. I tak jest z dowolną figurą, z dowolnymi dwoma figurami podobnymi do siebie. Nie? To jest ciekawy fakt, który warto zapamiętać. No i cechy przystawania i podobieństwa to można sobie wygooglować, to są znane każdemu. I mówię, ten zbiór zadań genialnie trenuje do tego. To jest takie bardzo standardowe zadanie tutaj, żeby znaleźć sobie właśnie przystające trójkąty. To każdy może sobie podejść do tego i to jest bardzo standardowe zadanie. Przystawanie i podobieństwo. Następnie mamy dział kąty w okręgu. I to też jest, no, napiszemy sobie kąty w okręgu. Kąty w okręgu. Jeśli mamy okrąg i mamy dwa kąty oparte na tym samym łuku, One są oparte na tym łuku, no to one są równe. To są kąty wpisane. Jest jeszcze kąt środkowy tutaj i on jest równy dwa razy większy jest niż każdy z tych kątów wpisanych. Można też zauważyć, że te kąty również są oparte na tym łuku, także te kąty też są takie same. No więc wniosek taki, że te trójkąty zielone są podobne. Cecha, bok, kąt, kąt, kąt. Tak? Te trójkąty zielone są podobne. Ok, co jeszcze można powiedzieć o kątach w okręgu? No taki wniosek z tego, że jeśli mamy kąt oparty na średnicy, czyli no, cięciwa przechodząca przez środek, no to ten kąt jest prosty. To ten kąt jest prosty i tutaj jest promień, tu jest promień i tu jest promień. Także trójkąt zielony jest równoramienny, tak samo jak i trójkąt żółty jest równoramienny. I z tego wypływa masę wniosków, że jeśli mamy na przykład jeszcze raz okrąg i mamy trójkąt tutaj w okręgu, taki o, i tu mamy styczną do tego okręgu, to może tak jak zrobimy, a może lepiej to narysuję. I tu jest styczna, to jeśli tu jest kąt alfa, to tu też jest kąt alfa i jeśli tu jest beta, to tu jest kąt beta. I to warto sobie też udowodnić, bo to wynika właśnie z tego, co tu powiedziałem. Jeśli tu jest środek, to tu jest kąt prosty, bo tu jest styczne, także tutaj jest kąt prosty. No i tutaj też jest promień, tu też jest promień, to z tego wynika. Tak? Z tego wynika, że te trójkąty tu są równoramienne. To taki fakcik mamy jeszcze. Co jeszcze można powiedzieć? Czworokąty opisane i wpisane w okrąg. Czworokąty opisane i wpisane w okrąg. To sobie zrobimy jako kolejny punkt. Mamy dwie możliwości. Albo czworokąt jest wpisany w okrąg, albo jest opisany na okręgu. To nie ma być trapez, to ma być coś takiego. O. A tutaj ma być po prostu wpisany. To kąty naprzeciwko siebie, tu są dwa naprzeciwko, muszą się sumować do 180 stopni. Alfa plus beta to 180 stopni.
Też warto udowodnić sobie to. Niekoniecznie to, te dwa, bo te dwa też są naprzeciwko, czyli te twierdzenie działa, bo równie dobrze mogę sobie obrócić ten tablet o 90 stopni i mieć te po bokach kąty, także to nie ma znaczenia, jak trzymam tablet oczywiście. Alfa plus beta to 180 stopni. No i tutaj też warto sobie to udowodnić, że jeśli to jest A, B, C i D, to A plus C to to samo co B plus D. I tutaj od razu, żeby to udowodnić, potrzebne jest nam twierdzenie o czapeczce tak zwane, albo o dwóch odcinkach stycznych. I to twierdzenie o czapeczce, zrobię trochę miejsca, bo tutaj dojdzie jeszcze jedno. W sumie powinno być przed tym, ale nazwijmy je nawet o czapeczce. O czapeczce. Niech się tak nazywa, jeśli mamy okrąg i coś takiego, no to te dwa odcinki są tej samej długości. Ten i ten są tej samej długości. Też jest twierdzenie o stycznej, to jest chyba twierdzenie o dwóch stycznych, tak naprawdę znane jako twierdzenie o dwóch stycznych. Twierdzenie o stycznej i siecznej. Sieczna to jest to. A ja to zrobię nawet tak, w ten sposób. Wtedy na podstawie tego, co powiedzieliśmy sobie wcześniej, zobaczmy, jak to działa. Tu niech będzie alfa, to tu jest 180 odjąć alfa, ale ten czworokąt jest wpisany w okrąg, więc kąt naprzeciwko niego to będzie 180 odjąć to alfa. Czyli tu jest 180 odjąć alfa, 180 odjąć alfa. No i jeśli tu będzie beta, a przepraszam, tu jest 180 odjąć alfa, tak? Bo to jest kąt przyległy do niego, czyli ten jest 180 odjąć alfa, a ten plus ten, te dwa mają się sumować do 180, więc ten jest alfa. Czyli tu wiemy, że tu jest alfa. No jeśli tak samo, jeśli tu jest beta, no to tu wiemy, że tu jest beta. No i tu jest trzeci kąt, jakiś tam gamma, wspólny dla tych trójkątów, które teraz zakreskuję. Dla tego trójkąta żółtego oraz dla tego trójkąta zielonego. Czyli te dwa trójkąty, ten mniejszy i ten większy, one są podobne do siebie. CH, kąt, kąt, kąt. Skoro są podobne, no to zachodzą pewne zależności pomiędzy nimi. I jeśli by to oznaczyć tutaj A, B, C, D, E, może Może tak, to mamy, że AE do AC to to samo co AB do AD. Czyli AE razy AD, AE razy AD to to samo co AB razy AC. Ok, no i wniosek z tego twierdzenia to to, że jeśli mamy okrąg, mamy sieczną i styczną A, B, C, D, to AB razy AC to AD kwadrat. To jest wniosek z tego. Dobra, a tutaj zrobiłem trochę miejsca, bo jeszcze jest takie twierdzenie z gwiazdką. Właśnie ostatnio też mi się przydało w jakimś zadaniu na kanale. I dalej nie pamiętam, czy to jest Ptolemeusza, mi się wydaje, że to jest stwierdzenie Ptolemeusza, że jeśli mamy jeszcze okrąg opisany na czworokącie, narysuję to na czerwono, i nazwać te boki A, B, C, D i przekątne E i F, to AC dodać BD to to samo co E razy F. To jest kolejny fakt, tak? Czyli no mamy trochę tego tutaj. Styczna do okręgu. No to właśnie jesteśmy w tym temacie styczny do okręgu i zobaczcie, to twierdzenie o czapeczce ma wiele zastosowań. To 29. zadanie wygląda na trudne, ale to tak naprawdę jest bardzo wielokrotnie zastosowane po prostu twierdzenie o czapeczce do każdego z tych okręgów. I też warto sobie to przećwiczyć, to 29. No, później mamy pole. Ok, jeszcze chciałem powiedzieć, że jeśli mamy trapez wpisany w okrąg i trapez jest wpisany w okrąg, to ten trapez musi być równoramienny. Nie ma innej opcji, żeby on nie był równoramienny. To też jest warte do zauważenia, do udowodnienia, że jak trapez jest wpisany w okrąg, to on musi być równoramienny. Trapez wpisany w okrąg. To musi być równoramienny. No i jak już jesteśmy przy trapezach, to warto wspomnieć o tym, że jeśli mamy trapez I dwa trójkąty, które mają wspólną podstawę i jednakową wysokość, no to ich pola muszą być takie same. Tak jak tutaj w trapezie. A, B, C, D. To teraz ten żółty trójkąt, on ma podstawę AB i wysokość trapezu. No i ten zielony trójkąt, on ma też podstawę AB i wysokość jako wysokość trapezu. No to ich pola żółtego i zielonego są takie same. Także jak odejmę od tych dwóch pól jedno pole, to różowe, które tutaj teraz zamalowałem, no to zostaną mi dwa takie same pola. Czyli jako wniosek to, to i to ma takie samo pole. To jest jedno z zastosowań tego, że jeśli mamy wspólną podstawę i wspólną wysokość, to trójkąty mają te samo pole. I tutaj jeszcze można wspomnieć o środkach boków. To też jest kolejny temat. Jeśli mamy dwa środki boków i połączymy je prostą, to ta prosta MN, ona jest równa średniej arytmetycznej AB i CD. I to się dowodzi w ten sposób, dodaje się najprościej, dodaje się wektory po prostu. Czyli ten wektor MN to jest wektor ten, dodać ten, dodać ten z jednej strony, a z drugiej strony to jest to, dodać to, dodać to. I z tego wynika, że on jest równoległy do tych, ten odcinek MN jest równoległy do dwóch podstaw i jest równy średniej arytmetycznej. I jeszcze tak samo podobna zasada jest w trójkącie. Jeśli w trójkącie będziemy mieć, połączymy środki boków M i N, to otrzymamy odcinek równoległy do AB i równy połowie. Jeśli on by miał długość M, to ma długość 2M. To też jest fakt i to wynika z podobieństwa trójkątów wówczas, tak? Także myślę, że to są te podstawowe fakty, które warto na pewno pamiętać i kombinacje ich wszystkich mogą pomóc przy dowodzeniu bądź rozwiązywaniu zadań z geometrii.